Cześć kochani, zabieram Was do sklepu Action na nowy przegląd półek, ale fajne rzeczy nam się pokazały. Mamy mnóstwo nowości, oczywiście z dekoracji, nowe, bardzo ciekawe świeczki, cudne zestawy na herbatę, no takich w Action jeszcze nie było. Pojawiły się też rzeczy, które pomogą Wam w organizacji i wiele innych przydatnych rzeczy. Dlatego jeśli jesteście gotowi, to lecimy! Zacznijmy od nowości z działu kuchennego, gdzie znajdziecie już bardzo fajne zestawy do herbaty. W środku znajduje się kubek z porcelany New Bone, mamy też filtr do herbaty. No słuchajcie, świetna sprawa, jeśli lubicie sypaną herbatę, a jeśli pijecie tą z torebki, to znalazła się tu na nią podstawka. Do wyboru mamy trzy bardzo fajne warianty, które no świetnie też nadadzą się na prezent. Zarówno kubki, jak i podstawki można myć w zmywarce i za ten zestaw zapłacicie niecałe 17 zł. Z dekoracji możecie już kupić nowe lustra. Jeśli lubicie takie nietypowe dodatki, to z pewnością będą one strzałem w dziesiątkę, bo mają te piękne bambusowe detale. Ich średnica to 45 cm i są dostępne aż w trzech wariantach. Więc jeśli marzy Wam się efektowny dodatek do wnętrz, to możecie już je kupić za niecałe 28 zł. W dziale ogrodowym nowością są te piękne lampiony, które ładują się energią słoneczną i automatycznie zapalają po zmroku, dlatego po wybraniu dla nich miejsca możecie od razu po prostu o nich zapomnieć. Lampiony mają uchwyt do zawieszenia i wykonane są z metalu. Dostępne są w trzech stonowanych, ale bardzo ładnych kolorach: białym, zielonym i czarnym. I to, co mi się w nich podoba, to ten wyjątkowo ciekawy wzór. Są dostępne już za niecałe 27 zł. Na dziale z akcesoriami do łazienki znajdziecie mały, ale bardzo praktyczny metalowy koszyk. Świetnie pomoże Wam w organizacji rzeczy, na przykład w szafce, w kuchni czy łazience. Zawieszacie go na drzwiczkach i wszystkie przedmioty będziecie mieć pod ręką. Do wyboru mamy dwa kolory, czarny i biały, a tak wyglądają jeszcze te uchwyty. Świetny, ale przede wszystkim niedrogi gadżet za niecałe 9 zł. W tym samym dziale znajdziecie też nowe kosze na śmieci, wykonane z bambusa i stali nierdzewnej, ale nie są to takie zwykłe kosze, bo są dedykowane, uwaga, na stół. I pewnie dlatego, bo są naprawdę niewielkich rozmiarów. Kosztują niecałe 19 zł i już Wam pokazuję, jak bardzo różnią się wielkością od tych standardowych koszy na śmieci. Zobaczcie. No, różnica faktycznie jest. Z koszy na śmieci pojawił się jeszcze ten model, już o takiej standardowej wielkości, otwierany na pedał. Kosz ma 6 litrów pojemności i jest wykonany w 100% z recyklingu. Kosztuje niecałe 24 zł. Fanom świeczek również dzisiaj dogodzę, bo mamy tu kilka ciekawych nowości. Na przykład te długie świece, ale bardzo ciekawe w nich jest to, że w zestawie znajdziecie nie tylko jednobarwne, ale i z wzorem z owocami. Bardzo ciekawa propozycja na wiosnę. W zestawie znajdziecie 8 sztuk świec, bardzo ładna i kolorowa nowość za niecałe 14 zł.
A tu już niewielkie świece z takim, no, ciekawym skrętem do wyboru w kolorze niebieskim, różowym i białym za niecałe 7 zł. Z kolei mnie osobiście urzekły te świece. W Action mamy już podobne, ale te z pewnością spodobają się tym osobom, które lubią stonowane kolory. Mają kwadratowy kształt ułożony z kulek. Efekt jest niezwykle ciekawy. Kosztują niecałe 23 zł. I ostatnie już świece, bo nie samymi świecami Action żyje. Proste, długie, w zestawie jest 8 sztuk i kupicie je już w tych kolorach za niecałe 14 zł. Dostępne są już nowe latarenki, wykonane z metalu, w środku jest miejsce na świece i mają jeszcze uchwyt do zawieszenia. Dostępne są w trzech spokojnych kolorach, białym, beżowym i zielonym i ich cena to niecałe 28 zł. Z oświetlenia kupicie już te lampy stołowe, wykonane są z drewna i papieru. Mają bardzo ciekawy taki cylindryczny kształt i świetnie nadadzą się do wnętrz w stylu boho lub no jeśli lubicie naturalnie wyglądające przedmioty, kosztują niecałe 40 zł. A ja zapraszam nowych widzów do subskrypcji, dzięki której będziecie na bieżąco z tym, co nowe i warte kupienia w Action. Lajkujcie, komentujcie, co Wam po weekendzie w duszy gra. Nowością jest też ten nawilżacz powietrza z, uwaga, kamienia solnego. Bardzo ciekawa propozycja. Nie dość, że zwiększa wilgotność i poprawia jakość powietrza w pomieszczeniach, to jeszcze mamy tu oświetlenie LED. Świeci ciepłym, białym światłem lub 7 kolorami i naładujecie go kablem USB. Dostępny jest w kolorze białym i beżowym i zapłacicie za niego niecałe 25 zł. Pojawiły się też dwie nowe dekoracje ścienne. Pierwsza z nich to te metalowe liście w drewnianej oprawie, do wyboru jeszcze w różnych wariantach kolorystycznych. Wymiar to 30 na 55 cm za niecałe 35 zł. A drugą propozycję znalazłam na dziale ogrodowym, sama nie wiem czemu, także jak coś, to tam ich szukajcie. Są to bardzo efektowne dekoracje z motywem kwiatowym. Do wyboru mamy trzy warianty i powiem Wam szczerze, że no jeśli je połączycie, to chyba uzyskacie najlepszy efekt, ale jeśli nie macie tyle miejsca lub chcecie mieć trochę spokojniejszą tą ścianę, to myślę, że jedna sztuka również będzie się świetnie prezentować. Mamy tu do wyboru m.in. dekoracje z różami w wazonie. No wygląda to przepięknie, zwłaszcza że jak zaświecicie światło, to ta dekoracja będzie dawać jeszcze cień na ścianę, co może wyglądać no niezwykle efektownie. Za sztukę zapłacicie niecałe 20 zł. W dziale kuchennym kupicie już nowe zestawy sztućców. Mamy tu 16 sztuk, 4 noże, widelce, łyżki i jeszcze łyżeczki deserowe. Są wykonane z wysokiej jakości stali nierdzewnej i nadają się do mycia w zmywarce. Mamy tu też taki tłoczony wzór. Koszt to niecałe 45 zł.
A jak tu już jesteśmy, chciałam Wam tylko przypomnieć, że w Action jest jeszcze taki zestaw sztućców dla osób, które no raczej lubią klasykę, bez jakichś tam wzorów, za niecałe 30 zł. Lub jeszcze jest ten zestaw sztućców w praktycznej tubie, idealny na piknik, kemping, no czy po prostu jeśli lubicie kolory, bo każda sztuka ma uchwyt w kolorze wieczka tuby. Dostępne kolory to szary, zielony i czarny, za niecałe 18 zł. A to już nowe popielniczki, które no chyba będą mi się śniły po nocach. Kochani, jak robię dla Was przeglądy z Action, nigdy nie zdarzyło mi się coś stłuc, aż do tego momentu. Ale to chyba, słuchajcie, był chyba taki dzień, bo tyle razy wtedy słyszałam, że coś się komuś stłukło. Jak widzicie, popielniczki mają różne wzory na spodach i cieszę się, że musiałam oddać tylko 4 zł. Na dziale z dekoracjami pojawiły się już te urocze pojemniki z takimi frędzlami. W środku wyglądają tak. I do wyboru mamy dwa warianty w takiej spokojnej kolorystyce. Świetnie się sprawdzą do organizacji niewielkich przedmiotów. Zapłacicie za nie niecałe 13 zł. Możecie już kupić te niewielkie 150 ml kubki na kawę. Są wykonane z ceramiki i do wyboru mamy trzy ponadczasowe kolory, czyli czarny, biały i szary. Zapłacicie za nie zaledwie 3 zł. A o takiej samej pojemności mamy jeszcze te modele do kawy, również wykonane z ceramiki, za niecałe 4 zł. A tak w międzyczasie, jak zawsze nowo przybyłych, zapraszam do dołączenia do naszej actionowej grupy na Facebooku, gdzie wymieniamy się opiniami o produktach z Action, polecamy co fajne, ale też odradzamy kiedy trzeba. Jeśli lubicie być na bieżąco i wiedzieć, co warto kupić, to link do grupy znajdziecie w komentarzu pod filmem. W dziale ogrodowym pojawił się właśnie ten zraszacz o pojemności 5 litrów. Ma on wbudowany akumulator, który pozwala na pracę aż do 2 godzin. Słuchajcie, naładujemy go zwykłą ładowarką do telefonu oraz kablem USB-C. Macie je dołączone w zestawie. W komplecie są również dwie końcówki, a sam strumień możemy ustawić w trzech różnych natężeniach, także też fajnie. Może Wam się przydać, kupicie go za niecałe 90 zł. Z fajnych dodatków do domu jest jeszcze ten stolik z blatem w kształcie no takiej jakby tacy. Jego wymiary to 43 na 43 cm. Mamy do wyboru wersję czarną lub brązową. No słuchajcie, myślę, że świetnie Wam wypełni nie jeden kąt. Kosztuje niecałe 48 zł. Ze stolików nowością jest także ten model. Jest to stolik przystawny, no możemy go przesunąć do łóżka, kanapy albo nawet do niektórych foteli. Dzięki niemu bez trudu popracujecie na laptopie, bądź po prostu wygodnie zjecie posiłek, a tu macie jeszcze jego dokładne wymiary. Jest wykonany z metalu, kupicie go za niecałe 60 zł.
W dziale dekoracyjnym pojawił się jeszcze ten bardzo ciekawy wieszak. Ma dwa haczyki, na przykład na kurtki czy jakieś odzienia wierzchnie, ale to, co jest w nim bardzo nietypowego, to słuchajcie, fakt, że u góry posiada pojemnik na drobiazgi, na przykład na telefon czy klucze, które nam się zawsze wszędzie gubią. Dostępny jest w dwóch wariantach, z białymi i czarnymi wieszakami i zapłacicie za niego niecałe 19 zł. Piękną ozdobą może się okazać dla Was ta cudna taca, myślę, że idealna do wnętrz w stylu glamour. Boki są przepięknie zdobione. Na spodzie posiada lustro, więc słuchajcie, no już sobie wyobrażam, jak świetnie będą się w nim odbijać świeczki lub inne dekoracje, które tam postawicie. Tacę kupicie zarówno w kolorze złotym, jak i srebrnym za niecałe 25 zł. I są one dostępne w dwóch rozmiarach, zobaczcie. I te mniejsze są w takich samych dwóch wariantach kolorystycznych, czyli złotym i srebrnym. I za te mniejsze wersje zapłacicie zaledwie 14 zł. Następnie mamy te malutkie, ale urocze tace na nóżkach. Są one dostępne w kilku takich stonowanych kolorach. Wykonane są z ceramiki i myślę, że będą świetnym uzupełnieniem Waszych dekoracji. Możecie położyć na nich świece czy inne elementy. Cena też bardzo zachęca, bo zapłacicie za nie zaledwie 4 zł i 49 groszy. I z pewnością zaskoczę Was tą kamerą Wi-Fi. Ma ona wbudowany akumulator, ale przede wszystkim jest zasilana z panelu fotowoltaicznego, więc możecie ją zamontować w każdym nasłonecznionym miejscu bez konieczności doprowadzania zasilania czy kabla. Ma rozdzielczość do 1080 pikseli. No słuchajcie, jest to taka opcja minimum jak na dzisiejsze czasy. Aby się z nią połączyć, musicie jedynie zainstalować aplikację. I kamera jest przystosowana do pracy oczywiście na zewnątrz i co ciekawe, kamera posiada wbudowaną syrenę alarmową, lampę błyskową oraz jeszcze funkcję prywatności. Myślę, że będzie świetnym pomysłem, jeśli chcecie gdzieś wyjechać lub po prostu chcecie mieć oko na swoje domy. Jej cena to niecałe 170 zł. Pojawił się też ten zestaw końcówek i szczotek, specjalnie dobranych do podlewania ogrodu oraz mycia samochodu. Mamy tu również końcówkę przyłączeniową na węża. No słuchajcie, wszystko bez trudu dopasujecie do tych najbardziej popularnych węży dostępnych na rynku. Końcówki przydadzą się na przykład właśnie do mycia samochodu i za ten zestaw zapłacicie niecałe 20 zł. Wiosna coraz bliżej, więc pomyślcie nad tą lampą do zwalczania owadów. Producent zapewnia, że świetnie się sprawdza nawet na 20 m2 powierzchni. Można ją powiesić na łańcuchu, który jest dołączony w zestawie, albo po prostu położyć na parapecie. Co ważne, lampa jest przeznaczona wyłącznie do wnętrz, zapłacicie za nie niecałe 95 zł.
Kolejnym produktem idealnym na ciepłe wieczory są te pochodnie. Nadadzą świetny klimat, gdy będziecie siedzieć w swoich ogrodach. Ich wysokość to aż 76 cm, są wykonane z bambusa oraz szklanych świec. Dostępne są w naprawdę wielu kolorach i kupicie je za niecałe 9 zł. A w dbaniu o piękny ogród może Wam pomóc ten zraszacz. Powierzchnia jego pracy to aż 236 m2, a więc naprawdę całkiem dużo. I jego cena to niecałe 30 zł. W dziale kuchennym są dostępne już te typowo takie letnie kubki ze słomką. Pamiętam, że był to hit tamtego lata, więc jeśli Wam się tylko podobają, to słuchajcie, nie zwlekajcie za długo. Dostępne są w dwóch wariantach, w kształcie truskawki i kaktusa, za niecałe 9 zł. A jeśli lubicie otaczać się kolorowymi przedmiotami, to koniecznie skuście się na te tace. Są wykonane z melaminy i dostępne w kilku wariantach w takich bardzo intensywnych kolorach. Ich cena to niecałe 9 zł. No i coraz więcej pojawia nam się już produktów na lato i Waszą uwagę zwrócę z pewnością na te maty na piasek. Mają one taką, wiecie, specjalną strukturę właśnie idealną na piasek. Dostępne są w dwóch kolorach, a ich rozmiar to 150 na 200 cm, kosztują niecałe 18 zł. W dziale ogrodowym jest już dostępna całkiem spora oferta poduszek. Pojawiły się właśnie te modele, miękkie, idealne na krzesło lub ławkę ogrodową. Ich wymiar to 38 na 38 cm i za sztukę zapłacicie niecałe 9 zł. Do kompletu w identycznym wzorze możecie kupić te poduszki. Myślę, że świetnie się sprawdzą, wiecie, na te podłużne leżaki czy rozkładane krzesło ogrodowe. Ich wymiar to 117 na 48 cm, a cena to niecałe 40 zł. I moim hitem tego odcinka jest z pewnością ten fotel, który sprawdzi Wam się zarówno w ogrodzie, ale i w domu. Ja akurat mam swój powieszony na hakach w domu i powiem Wam tak, uwielbiam go. Co prawda nie kupowałam go w Action, ale oj, wszystkie są praktycznie identyczne, bo jest to taka makramowa konstrukcja. Tu mamy go w delikatnym beżowym odcieniu. Świetny, jeśli lubicie styl boho. W zestawie macie jeszcze dołączone haki i jeśli będzie Wam odpowiadał ten fotel, to jeszcze na Allegro zerknijcie sobie, bo jest dużo ofert z fajnymi poduchami do nich. Polecam, bo dużo wygodniej się wtedy siedzi, a za ten fotel zapłacicie niecałe 90 zł. No słuchajcie, fajna cena, zwłaszcza że na internecie kupicie go właśnie od tej kwoty, więc po co przepłacać i jeszcze dopłacać za wysyłkę. Mamy też nowe podkładki na stół. Są one wykonane z takiej przyjemnej tkaniny. Ich średnica to 38 cm, Mamy kilka kolorów, jest beżowa, złota, zielona czy czarna i za sztukę zapłacicie 4 zł i 49 groszy, więc myślę, że jak za tego typu dekorację, która całkowicie odmieni wasze stoły, jest to naprawdę fajna cena. Na dziale dla zwierząt kupicie te drapaki dla kotów. Góra i spód są wyłożone przyjemnym welurem. Dostępny jest w dwóch kolorach, białym i niebieskim i myślę, że wasze koty będą zachwycone. Kupicie je za niecałe 40 zł. I kiedy myślę, że w Action już naprawdę mnie nic nie zaskoczy, pojawia się to. Jest to dozownik przekąsek dla kota w kształcie takiego diabelskiego młynu. No, nie wiem, czy jest to opcja dla leniwych kotów. Do wyboru jest kilka kolorów za 13 zł i 49 groszy. Nowością w tym dziale jest też ten zestaw 8 zabawek dla kotów. Występują one w różnych wariantach kolorystycznych oraz z różnymi typami zabawek. Bardzo fajny zestaw, który kosztuje niecałe 9 zł. Zapraszam Was teraz na dział kreatywny, gdzie mamy tu również sporo nowości. Dawno tu nie byliśmy. Pierwszą z nowości jest zestaw dwóch klamerek w kształcie kwiatków. Piękne jest w nich to, że w całości są wykonane z drewna z taką małą sprężyną. Fajny gadżet, jeśli lubicie zostawiać komuś na przykład wiadomości lub może stanowić też świetną dekorację. Do wyboru są różne warianty i za te dwie sztuki zapłacicie 6 zł i 49 groszy. Z pełną świadomością muszę powiedzieć, że jest to jeden z popularniejszych ostatnio produktów z działu kreatywnego. Są to takie miniaturowe domki do samodzielnego złożenia. Znajdziemy tu kwiaciarnię, sklep z lodami lub księgarnię. Na naszej grupie na Facebooku zwróciła nam uwagę jedna z Was, że właśnie są już nowe wzory tych miniatur. Dziękujemy i pozdrawiamy. Całość jeszcze fajnie dopełnia oświetlenie typu LED. Przeznaczone jest dla osób od 14 roku życia, ale wiem, że i wielu dorosłych mile spędza przy tym czas. Cena tych zestawów to niecałe 47 zł. A jeśli lubicie dekorować, to może Wam się przydać taki zestaw kwiatków z filcu. Dostępne są różne wzory i kolory. Zestaw kosztuje 4 zł i 18 groszy. Bardzo popularne w naszych zabieganych i stresujących czasach są kolorowanki antystresowe, albo jak ja to nazywam, kolorowanki dla starszych. W zestawie mamy 14 wzorów do malowania oraz 6 markerów wodnych. Obrazki są, słuchajcie, no naprawdę szczegółowe. Myślę, że zajmą Was na długie godziny. Za sztukę zapłacicie niecałe 12 zł. Obok jeszcze mamy ten zestaw stempli z woskiem, idealny do robienia pieczęci. Są dostępne różne wzory i kolory. Cena to niecałe 9 zł. Z działu kreatywnego nowością jest też ten zestaw do malowania. W środku znajdziecie 20 markerów akrylowych o trzech różnych grubościach. Świetnie się sprawdzą do malowania na papierze czy drewnie, a nawet na metalu. Za ten zestaw zapłacicie niecałe 45 zł.
I dla wszystkich z Was, którzy lubią tworzyć ciekawe dekoracje, jest ta paczuszka wiórków drewnianych. Do wyboru są różne kolory i zapłacicie za nie 4 zł i 18 groszy. A na dziale kosmetycznym pojawiła się właśnie ta nowość, a dokładniej jest to powrót, bo już kiedyś to widzieliśmy. Są to taśmy do modelowania biustu. Świetna sprawa, moje drogie panie, jeśli macie nietypowy krój sukienek czy bluzek. Te taśmy są przyjazne dla skóry, wodoodporne oraz jeszcze oddychające. W środku mamy do wyboru różne rodzaje tych taśm, a cena to niecałe 13 zł. I tak plątając się po Action natrafiłam na chyba, no słuchajcie, jeden z większych hitów na wakacje, a przynajmniej coś, czego się w Action zupełnie nie spodziewałam. Jest to nadmuchiwany kajak. Pomieści spokojnie dwie dorosłe osoby ważące po 80 kg. W zestawie znajdziecie jeszcze łatkę naprawczą, składane wiosło oraz pompkę. Kajak jest dostępny tylko w jednej wersji kolorystycznej, ale musicie powiedzieć, że moim zdaniem całkiem wdzięcznej i zapłacicie za niego niecałe 290 zł. I już na koniec, jeśli szykujecie jakąś imprezę najmłodszym, to pojawiły się takie zestawy balonów za niecałe 19 zł. Są dostępne w dwóch wariantach. I przypominam, że w Action kupicie też bardzo efektowną dekorację z balonów mocowaną do stołu za niecałe 38 zł. I kochani, na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że te przeglądy choć trochę pomagają Wam w zakupach. Wierzę, że tak. A jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Życzę Wam wszystkim miłego tygodnia i do usłyszenia. Pa!